Siema, z tej strony Ero dwa siedem trzy i dzisiaj sobie zagramy w Minecraft Zaginione Wyspy. To jest już ostatni odcinek, była bardzo, bardzo długa przerwa, ale już gramy. I w ogóle zauważyłem, że, yy, że powinienem napisać Executioner, a jest Executor, yy, jeśli mamy to porównywać z Clash Royale. Ale już lecimy do odcinka. O kurde. Wow, to my, to my broni nie mamy w ogóle. Uhuhu. Nie no, mamy śnieżki w teorii. Y, tutaj sobie wyjdziemy i co my tutaj? Tak, mieliśmy załatwiać wszystkie te sprawy. Ogólnie już było ekspienie. Nic nie wyekspiłem, wiem. Może coś tam jeszcze zeskubniemy stamtąd, bo może coś tam zostało? Możliwe? Czekaj. Weźmiemy sobie te cztery szmaragdy. To jest mój star-, to jest moje stare konto. Tak, różny rycerz w ogóle. O, ortografia level master. <clears throat> Mamy dziewięć szmaragdów. No. No i lecimy z grą. Y, tutaj sobie kupimy jakąś broń lepszą. A w ogóle co on ma ten Kwan? O. Tarczę nie ma. Ochrona i odrzut. Liść chwały. Chwaly. Hmm. Fuck, dobra. Dziwne trochę to jest. No to będziemy sobie teraz kupowali, tylko gdzie? Kupimy sobie u tego kowala jakiś mieczyk i lecimy do takiej porządniejszej walki, nie to co wcześniej. Wejdziemy sobie w tamten las, musimy go ogarnąć wreszcie. Uff, gdzie, gdzie ja zerknąłem? Hehe. Tutaj byśmy mogli sobie kupić, no czemu nie? Tutaj wiem, wszystko miałem, no ale, ale dawno nie gram w tej serii, więc mi się zresetowało, no ale kit z tym. Pezak, to, to, to ma zaklęty ogień, ale i tak tam zdobędziemy parę rzeczy. Teraz przechodzimy tam i zobaczymy, co tam się dzieje za tym. A tutaj już widzieliście. Yy, tu, no, dobra. Pójdziemy sobie w tamtą stronę. Co tutaj się dzieje? Yy, co my tutaj możemy znaleźć? O, jakieś drzewo. Magic. Magic. Me, tak, magiczne drzewo. Mhm. Co to jest? Tymczasowa siedziba elfów. Naprzeciwko jest osada wrogiego plemia. Uwaga. Tam? No jasne, że tam pójdziemy. Tutaj są jakieś Carter i Elm. Tutaj chronią. Jak można się domyśleć.
Tutaj są jakieś schodki w ogóle, tutaj się wchodzi? Tam o? A nie, tu. Syndra. Ha, bohaterka z Lola. Hmm. Nie mamy co za bardzo kupić. Jedzenie mam. Ej, to jest mocne. A ty co? Elf Mac. Fajne imię. Tak, wiem, mam bardzo mały czat, bo sobie zmniejszyłem, bo gram na serwerze. <clears throat> No to idziemy do tego wrogiego plemia. Oho, już coś tam widzę. Dobra, idziemy tam. Zobaczymy, co tam na nas czeka. I ogarniemy to. Obym nie zrobił... Oho, co to jest? No dobra, to Hanato. Nie, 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 nie. Dobra, dawaj szmaragdy. Okej, cztery szmaragdy dostaliśmy. Jakieś wrota. Wow. Tutaj jest jakiś... Co tam jest? O! Jakiś shadow. On nas bije? No, to jest podobno wrogie plemię. Aha, refleks szachisty. O, siekiera. Ej, spoko. Ale już trochę zmarnowana. Oni mnie w ogóle atakują, czy tak? Nie no, dobra, ale... Dobra. O co chodzi? Kryształ? Po, e, powietrzny kryształ. <laughs> Nie wiem, na co on nam. O nie, miner. Na szczęście nie jest Clash Royale. O Jezu, ale, szy, ale sypnął ty. Jezu. Nie wiem, czy to będzie podchodziło pod kanibalizm. O Jezu, głowa jego, fuj. Y, to będzie na pewno podchodziło pod kanibalizm. I dlatego się... Co, coś tam jest? Wiecie co, no przezorny zawsze ubezpieczony. Okej. To ogarnięte wszystko jest tak, że... O, jak włócznia. O, też marnowana. Nie no, spoko. Mamy bronie zapasowe. <clears throat> Co to było tam? Chodzi o tam o. No bo tam było coś czarnego taki. Wow. Co to jest? Chyba już się domyślam, co to jest. Ale, ale nie mogę być pewny. O Jezu, czanki się nie ładują. Wiedziałem. Wieża Saurona. Nie. Mm, Boję się strasznie. Ja sobie to wezmę za chwilę, jakbyśmy mieli uciekać. Już wiem czemu. Nie ginę, ale spoko. To... No nie. Smok. Mo... Dobra. Dam radę, łatwo. Dobra, żartowałem. Dobra, pół H P. Nie bij mnie. Umarłem! Dobra, dobra, żyję, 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 spokojnie. O lol, spalił się. Co, co on sypnął? Naprawdę, tylko to? Aż, to to pisze. Daj. Czyli, że niby umarłeś. Znaczy nie ty, tylko ja. No dobra, <laughs> nieważne. Co to za gówno? What? Aha! Mordo Dragon mnie zabił. Dobra. Cięcie. Dobra, wbrew pozorom jestem z powrotem i co tam jest? Książka z piórem. Jakieś inne rzeczy. I co to jest? List. Laur, ukrywaj się w wieży i pilnuj skarbu, tylko nikomu o tym nie mów. <gasps> Okej. On już mnie nie atakuje, bo go raz zabiłem. Dobra. E, lecimy do następnego. A, do, a dokładnie udam się tam, tam na ten statek. Przynajmniej go spróbuję splądrować. Dobra, już dopływam powoli. I tutaj sobie usortowałem rzeczy. Wiem, bardzo słabe, wszystko drewniane, także... Yy, no. Jak, i oczywiście, jak chcecie kolejne y, odcinki z tej zaginionej wyspy, no to piszcie, no bo ja, y, no bo ja je zrobię bardzo chętnie, tylko że piszcie. Błagam was, napiszcie, czy chcecie, bo no bo ja nie wiem, czy wy chcecie te odcinki z, z tej zaginionej... <gasps> Złote jabłko! Z zaginionej wyspy, czy nie? Co to? O! Kolejny! Jak ja cię sklepię za chwilę, ty! Uhuhu. O kurde. Pezak nam się skończył. Lukas, Boże. Coś tam dropłeś? Serio, biedaku? Ech. Dobra. Mm, lecimy do kolejnego. Cykam się. Bierzemy to i idziemy. Riff. Armos. Ej. Ej, to jest ten główny chyba kapitan, no bo on ma dużo życia. czterdzieści cztery życia miał. O nie. O nie, miałem po mieczu. No serio, ty biedaku nic nie dropnąłeś. Jezus. Ej, to czym ja mam bić? Chyba że już tam nic nie ma. O nie.
Hmm. No trudna sprawa ogólnie, powiem wam. Dobra. Będę go bił y, łapką. Jolo. W wodzie to łatwo. Także y, macie czas na zostawienie suba, jakiego będę klepał i lajka. Y, a mi to trochę zajmie, także zostawcie suba. Mm. Dawaj, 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 dawaj. Nie, bo tutaj na tym świecie jeszcze jest pewnie parę tych dungeonów, więc, więc następne odcinki by były sensowne, ale ja nie wiem, czy, czy wy chcecie te odcinki, więc piszcie, naprawdę. No, jest nasz skarb odcinka. Otwieramy. Tyrydydym. Okej. Złote jabłko, jabłko, mhm, super. Dobra, ja się tu już z wami pożegnam. Zostawcie suba, lajka i, i napiszcie, czy chcecie kolejne odcinki, a ja się już z wami